Cześć widzowie, a w dzisiejszym odcinku zagramy Five Nights at Freddy's dwa. Wiem, że tam mam czwartą noc, bo kiedyś grałem, ale to sobie zrobimy new game i yes. Gram. Dobra. Ogólnie ja jestem dalej trochę chory, ale już powoli wyzdrowieję. Sorry, jak będziecie to słyszeli katar albo i kaszel. Ta, ta, wiem, o co chodzi, grałem w to jutro. To chyba będzie od trzeciej A M albo drugiej, tego, albo w ogóle drugiej nocy, bo ja dawno grałem w ogóle w jakiegoś FNAFa. Ostatnio to ja grałem chyba w jedynkę. O nie, czekajcie, sobie poz- pozwólcie sobie trochę włączyć dźwięki, żebym słyszał, czy coś idzie, bo tak to się, ja nie mogę dać, tak, ja nie umiem. Balloon Boy to mi się nawet nie ruszę, zawsze na niego mówię ba Balloon Noy albo Balloon Śmieć. Tak zawsze na niego mówiłem, ale trochę go polubiłem. A ty już tam brzęczysz. Dobra, więc chyba pierwsze dwie noce zrobimy na luzie, bo ja zawsze miałem problemy albo z czwartą, albo z piątą. Miałem takie problemy zawsze. E, Ostatnio e, dużo Admirosa oglądam. Ja mam dopiero dziesięć lat, więc jak Admiros będziesz to oglądał, to ja cię mega dużo oglądam. Ogółem. A się raczej się nie stanie, że on mnie oglądał. O FNAFie ostatnio oglądam dwadzieścia dwie godziny. Co? Jestem gdzieś tam na... Yy, yy, czekajcie widzowie. Albo dobra, nic, sprawdzę sobie na telefonie. Yy, czekajcie, muszę odpisać. No, widzę, już jestem, bo musiałem coś zrobić. I ogółem nie wiem, czy będę miał jakieś problemy. O, bo ja zniknął. Zniknął, zniknął. Ty. Aha, dobra, my już kręcamy.
Robię jakby dźwięki i stale mnie, stale mi daje jumpscare'a. No więc postaram się zrobić dwie noce. Ja ogółem nie jestem w formie do FNAFa, dawno nie grałem, widzowie. Ale raczej powinno się udać. Tu już mi Chica zeszła. O, tym eventów i była dupa ogromna. Jakby mi dała jumpscare'a, bo Chica też może dawać jumpscare'y. O, stoisz tam. Ja ciągle za- zapominam o tym music boxie. W szóstej albo innej nocy. Nie, Alan, nie, Alan, nie, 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 nie będziesz mógł zapomnieć. Nie. P D. Mam takiego stresa, że, że mi zaraz Bonnie wyskoczy. Ale no to już Bonnie nie udało ci się tym razem. O, teraz jesteś w wentach mi już? Ale jest... O, fuck. No, czekajcie chwilę, bo będę... Muszę coś szybkiego zrobić. Dobra, już. O, to jest ready. Ty wchodzisz do wentów. Dlaczego bo samo mi zeszło z kamery. Mi, mi, mi wszystko swędzi.
Ty mi wejdziesz do wentu. Ja ci mam gdzieś. Dobra, widzowie. I ogółem piszę, czy mam nagrywać FNAFa, bo kiedyś nagrywałem FNAFa. Jeżeli ktoś jest O G widzem, mm, no to pamiętam, że kiedyś nagrywałem FNAFa. To co? No to jakaś szósta A M może? Ty Freddy? Może ty? Jeszcze atak? Czyż nie? Czy... Czy ty gotowy nie jesteś? Trzy, dwa procent. Aha, dobra, Liza. Nie wiem, tak szczerze, super, Freddy. Gratula. O, cika. Dobrze, że ciebie. Z chłopaka. Dobra, tak szczerze to widzowie easy, easy, easy. Mega easy. Dobra. Kiedyś nagrywałem jedynkę, to jest na modach i jedynki nie będę mógł nagrywać, bo no mam nieskończoność baterii, bym mógł tylko siedzieć w biurze, być zamknięty, ty, tylko to. No i niestety. Już. To jest chyba tylko Withered Foxy i Bonnie, a nie wierzcie mi, bo ja aż taki dobry w FNAFa nie jestem, bo ja ostatnio grałem w FNAFa jakiś rok temu. Albo i mniej. Nie, mniej na pewno. Z pięć miesięcy temu. Bo jeżeli chodzi o Robloxa, to niedawno. Już trąbisz? Już trąbisz. Wydaje mi się, że coś w wentach słyszałem. Mi się ty stoisz. Dobra, na razie dwunasta A M. Easy. Jak na razie. Myślałem, że dwunasta noc i druga A M. I on takie, co wy, ty, fy. Cicho stoi, stoisz. Ty stoi. Bo najgorzej, ja nie, ja nie lubię balo, balon boya. Widzowie, bo jak ja nie zdążę, to on wbije do biura i zaraz mi Foxy wbije. A ja tego nie lubię. O, znikła. O, siema. Ty. Pierwsza Ema, ty znikłaś. Nie! Dobra, nie widzowie, dupa. No i dupa.
Jak on teraz w wentach powie hello, wychodzę z kamer autentycznie. Dobra, bo nie już wyszedł nawet. Jumpscare'a mi nie dasz. Bo ja nie ma, bo on teraz będzie wchodzić. O. Chyba. No ty. A nie, to Bonnie. Foxy. Nie, to jest Freddy. No nie, nie. To nie podejdziesz mi. Nie podejdziesz mi nigdy. Boli cię coś. O, fuck. Nie? Nie? No nie. Dobra, Freddy poszedł. Nie? Nie ma? Nie ma. Jest. To jest. Dobra, Freddy. Autentycznie sprawdzam. Bo ja wiem, że to był Balloon Boy. Autentycznie wiem. No. Dawaj, no. No, atakuj mnie. By była beka, jakbym teraz umarł. Bo myślałem, że... O. Kurde, czekaj, bo ja nie patrzyłem tych wentów. Nikogo nie ma. To jeszcze już tutaj myślę. Dobra. Kto mi idzie do wencika? Chica. Ty mi zrobisz takie ma. Ty mi nic prawie nie robisz. Kurde, noga mi zadrętwiała i widzowie, możecie też od razu przycisnąć przycisk subskrybuj. O, siema, bo. I?
Ty chyba sobie poszłeś. Tak. Teraz mogę nawalić ciebie. W wentach nikogo nie ma. Już się... O, moja noga! Ale mi skrętwiała, ała! Działa? Działa! No znowu ty! Nie! Nie lubię cię. Nie, nie zostaniemy moimi przyjaciółmi. O ty, paru. To jest mój jakbym niechcący zdjął maskę. Przez, przez moje ubranie. Ja, ja raz tak miałem. Raz miałem. Nie. Dobra, nie. Już? Idzie ktoś czy nie? Dobrze, to ci tylko cika. O, siema. Raz mnie zaatakowałeś. Nie nacka. No teraz jakby mi przyszedł, to miałem takiego laka, że nie... Ty skąd ty się tu wzięłaś? Ła, moja noga! O kurde, ej. Tak, nie, nie, jednak nic, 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 nic. Już. O, już mam takie... Mango! A nie, nie, nie. No widzowie, to chyba będzie na, na tyle. Pa!